Stajemy dzisiaj razem z Sanhedrynem i Judaszem przed wielką tragedią. Dzisiaj w Wielką Środę Chrystus właściwie już nie miał nawet z kim rozmawiać. Dzisiaj wszystko odbyło się w Jerozolimie poza jego plecami. Sanhedryn podjął decyzję, że trzeba Jezusa zgładzić dla dobra narodu. No i z pomocą przyszedł im Judasz, który zgodził się go wydać za marne trzydzieści srebrników. To dzisiaj wydarzyło się w Jerozolimie. Nawet nie mamy śladu, czy Jezus dzisiaj w tej Jerozolimie przebywał. trzydzieści srebrników to taki symbol dnia dzisiejszego. Czy to dużo, czy mało? trzydzieści srebrników to była czteromiesięczna pensja jednego z biedniejszych pracowników. W tamtych czasach, gdzie można było właściwie pół kilograma wołowiny kupić dopiero za dziewięćset naszych złotych w przeliczeniu pensji na dzisiaj, gdzie sto złotych kosztowała główka kapusty, a czterdzieści złotych jabłko, no to wydaje się, że dosyć tanio sprzedał Judasz Pana Jezusa, jeśli pensja nauczyciela w tamtych czasach, takiego zajmującego się jednym dzieckiem, wynosiła miesięcznie trzydzieści tysięcy złotych, a Judasz sprzedał Jezusa za czternaście maksymalnie, może dwanaście nawet tylko tysięcy, to trochę marnie. Musiał być albo bardzo biedny, albo bardzo, bardzo przebiegły i bardzo nieczuły. Jak reaguje Jezus? Kościół pokazuje nam dzisiaj w Ewangelii, w czasie mszy świętej, pokazuje nam ostatnią wieczerzę znowu, ten dzień następny, czyli już czwartek, kiedy Jezus mówi o przygotowaniu sali do wieczerzy, do sederu paschalnego. I znowu widzimy, jak Judasz jest przez Pana Jezusa ostrzegany. Zobacz, co robisz. Biada Tobie, Tobie, który mnie zdradzisz, który maczasz razem ze mną w misie. Ty mnie zdradzisz. Te dni, pierwsze trzy dni Wielkiego Tygodnia. W kościele to był zawsze czas na sprzątanie. Kobiety sprzątały garnki, żeby nawet najmniejsza odrobina tłuszczu nie została w garnkach na święta. Mężczyźni zajmowali się obejściem bądź nawet sianiem, bo ponoć te zbiory były najlepsze. Ale przede wszystkim robiono porządki w duszy. Szczera spowiedź. Do tego nas dzisiaj Bóg zaprasza. Niech Pan was prowadzi. Do zobaczenia jutro, a jutro już wielkie rzeczy. Jeszcze większe.